Hej, z tej strony Jeddah, witam was w kolejnym Let's Playu do Ike Ike Nekketsu Hockey Bu Subette Koronde Dairantō na konsolę FamiCom. Zaszliśmy już bardzo, bardzo daleko. To są stroje zdobyte po pokonanych zespołach. Eee, w związku z tym idziemy dalej, idziemy dalej. Po prostu pozwolę sobie wybrać najnowszy strój tym razem. Po ostatniej pokonanej drużynie. No i cóż, jeszcze dwie drużyny przed nami, więc czas dać im popalić. Zobaczmy nasz skład. O, proszę. Nowy zawodnik. Pozwolę go sobie dołączyć do składu. Teraz ty miałeś ciekawszy super strzał. No cóż, bramkarz. Bramkarza zostałem tego samego. Gość jest po prostu nie do zdarcia, chociaż zawalał strasznie w ostatnim meczu, ale no cóż. Nikogo lepszego na tą pozycję, z tego co widzę, nie mamy obecnie. Więc dobra, okularnik. Tym razem się popisz. Dobra. Jedziemy z kolejnymi gościami. Wow. Fajnie te stroje wyglądają na nich. Aj. Wow. Ach, piękny strzał poszedł, ale... Kurczę, co oni są szybcy. Aj, czemu odsłoniłem bramkę? No tak to jest. Ciężko mi się skupić równocześnie na sterowaniu zawodnikiem i na sterowaniu... I na sterowaniu... Aj. Na sterowaniu bramkarzem. Chcę, że strasznie... Kurczę. To już inny, zupełnie inny poziom. Aj. Nic z tego. Aj. Ale widzę, że ten bramkarz już tak się trochę odkrywa. Czyli strzał z poziomu napisu powinien wejść. Muszę sobie znowu dobrze wymierzyć. Aj, jaki wkurzony, dobrze. Może uda się go sprowokować na tyle, żeby wyleciał z lodowiska. Stąd? Tak, działa, stary sposób działa. Po jeden. Wow. Ależ poszła petarda.
O! A, masz, bratku, za swoje. Kapitan? Kapitan. Dobrze. Trzeba to wykorzystać. A, co ty, czym ty mnie chciałeś zaskoczyć? Hej! Hej! No i komu ja mam podać, jak wszyscy są w bramce? Kurczę, ledwo bronimy ich strzały. <laughs> No kurczę, nie mam, nie mam komu zagrać w krążka. Wszyscy dostają baty. Ej, no kurczę. Trzeba jeszcze jedną strzelić. No proszę, już są. A, ciężko zdziałać cokolwiek. Nie wiem, czy poprzedni strój nie byłby do gry z nimi lepszy. Aj. Dajcie żyć. A, to nie miało prawa zaskoczyć. Ale to już może. Jak działa. <clears throat> dwa jeden. Trzeba jakiś super strzał wykonać. O kurczę. Leżeć było. O. Ej nie, serio. Sekunda do końca. Co ty tam pokazujesz? Nie no, nie gramy źle, tylko trzeba się pilnować. Są strasznie agresywni. O kurde. Niedobrze się to zaczęło. Trzeba będzie do bólu stosować stary sposób. Widzę, że to jest najprostsza metoda, żeby tutaj nie polec. Dobrze. Nastrzelić im jak najwięcej bramek.
Już mam ogon. Oż ty, ty chamie. Ojej. Kunio już się wkurzył. Pięknie. Żeś pokazał. Dobrze. pięć cztery. Ależ emocjonujące są te ostatnie spotkania. Aj. No. No. Ja ci dam. Kapitan znowu? Kapitan. Tylko byś bił. Zamiast pokazać dobry hokej. Aj. Aj. Jest. Dwa gole przewagi. Rywal znowu w komplecie. Dobra, jedziemy, jedziemy. Trzy gole przewagi, dobrze, bardzo dobrze. Aj! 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 Wstawać, wstawać, wstawać! Nie ma nikogo z tyłu! Cofaj się. Wow! Jest! Ależ jest cudownie. osiem cztery.
Dla mnie ten <laughs> mecz może się już skończyć. No, no. Dobrze. Jedź, jedź, jedź. Jedź, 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 jedź. Aj, zły kąt. No. Ty brutalu. <laughs> I w samych gaciach i spuszczają do tego. <laughs> Dawaj to. Dobrze. dwadzieścia sześć sekund. Aj. Dawaj, jedź po kolejną. A czemu nie było super strzału? dziewięć cztery, dobrze. I co? Znowu pan z wózeczkiem. Chwila oddechu. Trochę mnie przeziębiło ostatnio. No cóż, wynik mam dobry. Teraz pilnować się w obronie i będzie dobrze. Znowu piękna, świetna robota. Lodowisko się szkli. A sobie. A Yoichi dawno nie gram, a dajmy Yoichiemu pograć. Gdzie jest Yoichi? Jest Yoichi. Tego zostawimy, ma dobry super strzał. No i ty na bramkę. Dobrze. Aj. Ciężko super strzały w tym meczu. Ach, jaki fart. Noż. No jest tu ktoś od nas. No, Yoichi. Aj. Szkoda tego ataku. Kurczę.
Koncentracja, panowie, koncentracja. Ojejku. Ty chamie. Aj. Ale tam Kunio działa. Jest! Pięknie, Kunio. dziesięć. pięć bramek różnicy. Klasa. Yoichi też sobie coś strzeli dzisiaj? A co? <laughs> Kaszka z mleczkiem. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Kurczę, chciałem tu zasadzić jakiś super, jakiś super strzał, ale widzę, że przeciwnik nie daje mi okazji ku temu. Ach, trzy dni to leciało. Dobrze. Pewne zwycięstwo. Tego nam było trzeba przed finałowym spotkaniem. Wow! Siadło pięknie. Choć ten bramkarz jest do kitu. Ej! No, kapitan już nie wiem, który raz ląduje w boksie. czterdzieści trzy. Wow! O, sorry, stary. <laughs> piętnaście pięć. Z przedostatnią drużyną. Kto by przypuszczał, że to będzie tak łatwe spotkanie. O, no i co? Ledwo wszedł, już zejdzie? Ten sam? Nie, inny. <laughs> Przeciwnik jeszcze... Nie dość, że przegrywa, to jeszcze fauluje.
Oj, pięknie. Cóż za jednostronny mecz. No nie nasiedział się na tej ławce długo. Taka cwana taktyka, specjalnie biją bramkarza, żeby nie zdołał obronić. Aż wkurzeni są. To też byłbym wkurzony, jakbym tyle przegrywał. Dawaj. Aj. Klasa. O, Kunio na pierwszych stronach gazet. Pogoda od razu się poprawiła. Kurczę, w niedzielę ma padać. No, tak jak w Krakowie. Dobra. <laughs> A, jest moc. Ktoś jeszcze wstanie? <laughs> Już nikt nie ma siły. A tu ostatni mecz przed nami. Ostatni mecz przed nami. Ten ostatni mecz rozegramy sobie w następnym odcinku. Dziś już wam dziękuję za oglądanie. Zostańcie z nami, szykują się olbrzymie emocje. Cześć!